Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki. Mamy statystykę tygodnia poprzedniego, dwudziestego szóstego września do drugiego października. Czy do niedzieli, tak naprawdę do poniedziałku, no bo niektóre ligi kończyły w poniedziałek. Zapraszam wszystkich do oglądanka. Na początek screening z serii dziennej. Co się wydarzyło w filmach dziennych? No nie trafiliśmy bombeczki przez cały tydzień, co mnie bardzo dziwi, bo zawsze bombeczki trafiamy. Kursy powyżej dwa zero wyszły nam na plusie trzysta siedemdziesiąt pięć, dwa dni minusowe, poniedziałek, sobota, w niedzielę było na zero, no i cztery dni plusowe, wtorek, środa, czwartek, piątek. Z remisików minus trzysta dwadzieścia, choć nam się to nie zdarza, no bo remisy zazwyczaj nam wychodzą na plusie, a tutaj było w poniedziałek, środę, czwartek i sobotę czerwono, no a wtorek, piątek i niedziela plusowo, jeśli chodzi o remisiki. Kuponiki trzy trafione, dziewięćset trzydzieści trzy zysku, co nam summa summarum daje sześćset trzydzieści osiem potencjalnego naszego zysku z całej serii dziennej poprzedniego tygodnia. Tak więc daily plusowo. Rozliczmy weekendzik z top ligami. Od Polski zaczniemy. Tablicowo wyszło nam na minusie, trafiliśmy tylko dwie pozycje z Ligi Polskiej. Trafiliśmy Cracovię nie po faworycie za trzy dwadzieścia pięć i Jagiellonię za jeden sześćdziesiąt pięć. W lidze pierwszej polskiej na plusie trafiony remis L K S-u z Sosnowcem trzy dwadzieścia pięć, Katowice na wyjeździe za dwa dwadzieścia, Łęczna u siebie za dwa czterdzieści pięć i remis Chrobrego z Odrą za trzy trzydzieści pięć. Kuponiki niestety w śmietnik i Liga Polska wyszła nam minusowo. Już dawno Polska Liga nie wychodziła aż tak źle, to znaczy, że przyszły tydzień będzie lepszy. Liga niemiecka tablicowo równo na zero. Rzadko się tak zdarza, że tablica wychodzi na równo zero, a tutaj akurat tak się zdarzyło. Bayern trafiony za jeden czterdzieści, Lipsk za jeden dwadzieścia pięć, Werder za sześćdziesiąt pięć i remis Herthy z Hoffenheim za trzy siedemdziesiąt. Z kuponików jeden standardowy trafiony na dwa, wyjęte z niego było czterysta trzydzieści trzy i kupon Royal również trafiony, osiemset pięć wyjęte. Tak wyglądała statystyka Ligi Niemieckiej. Kupony dały nam siedemset osiemdziesiąt osiem zysku, tablice na zero, tak więc łączny zysk to siedemset osiemdziesiąt osiem z Ligi Niemieckiej. Liga Angielska minusowo, też angielska nas troszeczkę zadziwiła, dwieście siedemdziesiąt z tablicy, trafiony Arsenal za dwa zero pięć, Chelsea za jeden osiem pięć i remis Leeds z Aston Villą. Tutaj dużo zepsuł nam Liverpool, bo gdyby Liverpool Dowiózł to zwycięstwo, to byśmy trafili kupon Royal, a tak to trafiliśmy tylko jeden standardowy za trzysta dwadzieścia sześć. Tutaj brakowało nam Liverpoolu, Anglia byłaby na plusie, a tak jest na delikatnym minusie trzysta dziewięćdziesiąt cztery. Liga Hiszpańska tablicowo minus, trafione Bilbao, Barcelona i remis Espanyolu z Walencją. Co mnie bardzo zdenerwowało, to że z Vallecano z Elche przed chwilą wygrało, a było jeden jeden do dziewięćdziesiątej piątej minuty. Tak więc byśmy wyszli ładnie plusowo z Hiszpanii, a tu nam niespodziankę zrobili. Standardowy kupon trafiony sześćset osiemdziesiąt dwa, tak więc dość duża przebitka, jeśli chodzi o Hiszpanię. W Royalu zepsuł nam Real Madryt. Delikatny minus w lidze hiszpańskiej zaliczyliśmy w tym tygodniu. Liga włoska tablicowo minus, trafione Lazio jeden cztery, Juventus jeden pięćdziesiąt pięć i Udinese dwa pięćdziesiąt. Standardowy kuponik jeden na dwa trafione, pięćset czternaście wyjęte, więc spora przebitka. Kupon Royal również trafiony z Włoch, co nam daje zysk całej Ligi Włoskiej dwieście czterdzieści sześć. Kupony zarobiły nam siedemset jeden, a tablice minus czterysta pięćdziesiąt pięć. Włochy na zielono. Liga francuska tablicowo minus sto osiemdziesiąt pięć, trafiona Marsylia, P S G, Lorient za dwa dziewięćdziesiąt pięć i Toulouse za dwa dziesięć. Z kuponów jeden standard trafiony, dwieście osiemdziesiąt osiem tutaj wyjęte. Do tego oczywiście Royal trafiony osiemset sześćdziesiąt siedem. Jak wyglądało na rozliczeniu, kupony siedemset pięć do przodu, minus sto osiemdziesiąt pięć tablice, łączny zysk z Ligi Francuskiej pięćset dwadzieścia. Liga Holenderska tablicowo plus i to dość spory, trzysta piętnaście. Alkmaar wygrało z Groningen za jeden osiem, jeden osiem również zapłacili za Sittard i jeden osiem za Utrecht. Do tego Waalwijk remis ze Spartą trzy czterdzieści pięć i Emmen z Heerenveen za trzy trzydzieści. Ładny zysk tablicowy. Z kuponików dwa standardy nietrafione, za to kupon Royal trafiony, a tu było aż tysiąc trzysta sześćdziesiąt dwa wyjęte. Jak wyglądało rozliczenie Ligi Holenderskiej? Tablice trzysta piętnaście do przodu, dziewięćset dwanaście z kuponów, tysiąc dwieście dwadzieścia siedem zarobiła nam Holandia. Kuponu głównego weekendu nie trafiliśmy, a całkowite rozliczenie wygląda następująco. Polska minus trzysta sześćdziesiąt pięć, Holandia plus tysiąc dwieście dwadzieścia siedem, Włochy dwieście czterdzieści sześć do przodu, Francja pięćset dwadzieścia do przodu, Niemcy siedemset osiemdziesiąt osiem do przodu, Anglia w plecy trzysta dziewięćdziesiąt cztery, Hiszpania sto pięćdziesiąt osiem w plecy, No i kupon tygodnia minus tysiąc niestety musimy tutaj odjąć. Jeśli chodzi o zysk łączny z top lig europejskich, to pięćset dziewięćdziesiąt cztery. Tak więc plusowo top ligi europejskie. A tak wygląda zarobek tygodnia. Serie dzienne sześćset trzydzieści osiem do przodu, top ligi pięćset dziewięćdziesiąt cztery, co nam daje, że w ten tydzień zarobiliśmy na czysto tysiąc dwieście trzydzieści dwa. Mam nadzieję, że jesteście happy. Muszę jeszcze przyznać, że Liga Typera nie została podsumowana. Czekam, aż osoba licząca wyśle mi skrypt. Tak więc myślę, że w filmach już jutrzejszych wieczorem będą umieszczone aktualizacje do tabeli Ligi Typera. Póki co nie mam jeszcze wyników, to zostanie zaktualizowane w ciągu najbliższego dnia. A grupki vipowskie wyglądały w ten weekend następująco. Ze standardu z piłki nożnej zysk sto dwadzieścia pięć, z N F L-u standardu sto dziewięćdziesiąt zysk na czysto, jeśli chodzi o Formułę jeden sto czterdzieści siedem pięćdziesiąt, jeśli chodzi o premium N F L, no tutaj jeden przykład, który zarzuciłem pierwszy z brzega, tysiąc sto osiemdziesiąt dwadzieścia dwa. Tak wyglądały grupki vipowskie w ten miniony weekend. Tak wygląda aktualna statystyka serii filmowych. Czekamy oczywiście jeszcze na aktualizację Ligi Typera i tą sprzed dwóch tygodni. Wartości oczywiście tutaj na głównej tabeli są i będą na bieżąco dodawane. W tym tygodniu mamy puchary europejskie, filmik już jest na kanale. No i oczywiście będą top ligi, do tego seria dzienna. Tak więc więcej statystyk w przyszłym tygodniu. No a na kanale pojawi się prawdopodobnie jutro filmik właśnie o grupach vipowskich. Tam wyjaśnię Wam, jakie grupki mamy, żebyście mieli pogląd, jak to wszystko wygląda, bo dość dużo zapytań mam ostatnio a propos grupek, a wyjaśnię Wam to na filmie, tak poglądowo, żebyście wiedzieli i mieli pewny zarys tego właśnie produktu. Póki co bardzo dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę, obserwujcie dalej i do usłyszonka w kolejnych filmikach.